Hejka. A więc tak, nazywam się Wi. Sorry, bo nagrywam z telefonu. Wiki, a dzisiaj jest ze mną.
Łeła, tak, ja mam też kanał Weronika Krauze.
Jak widzicie, może zauważycie już, co tu się kryje. Banana! O, zobaczcie, co tu się jeszcze będzie kryło. Drugi banana! Banana! <laughs> Sweet. Okej. A więc
Mi się ładuje filmik, już mam pięć procent. Uuu, ale super!
wpadajcie na jej kanał. Aż przewaliła łóżko. A więc tak, Mamus, Mamus Planet, Monster Planet.
Jej! Też mam mój Star Planet.
I zapraszam na moje konto. Link, op, w opisie jest mój login, a hasła nie podam. Jej też. I wszystko będzie w opisie, nie? W razie czego. I pytania możecie zadawać w komentarzach. Proszę, to może zrobię tak, kto z nią może.
Uuu, ała, ała, ała.
Albo... Albo z Izą zrobię. I prześlę tak, jak się zgodzi. Moi rodzice może zobaczą. Szkoda. A więc tak. <laughs> Wiem.
Niedługo będzie filmik z fasolki.
Gdzie nie mam fasolek.
No ale niedługo będzie.
Kupię!
Niedługo będzie filmik z Jelly Bean. Fasolki wszystkie smaki.
I tak, posłuchajcie mnie, bo wpadajcie na moje zdjęcia na Planet. Jeśli, jeśli zawsze piszą, na przykład na zdjęciach w topie sobie coś patrzycie i, i piszą, zapraszam na moje nowe zdjęcia w profilu, nie? Klikniecie na ich Mustar, to wtedy klikajcie na te notatki jakby, takie zeszyt to jest, e, tam klikacie, tam jest, tam jest taki aparat i tam zobaczymy wszystkie zdjęcia.
Kurde.
A więc,
Dobra.
no i pa!
Jest muzyka, jest moc.
<laughs> Okej. A więc tak, subskrybujcie też Kajko Disowski i w ogóle
Weronika Krauze.
Banshee.
Zapraszam na moje filmy. Bardzo ciekawe, mam dopiero dwa.
I nie, i słuchajcie, bo na, na moich starszych zdjęciach to piszecie ciągle te w okularach o wiele ładniejsze. Wiecie, że jak, jakie to jest? Wiecie? No to jest... Przestań.
Nie drzyj się na nich, nie po to założyłaś konto, by się drzeć na nich, kurde.
Dobra, sorry. Um, Łysol ze mnie. Lepiej, nie? Nie wiem, czy wam się podoba, ale jestem młoda, mam tylko osiem lat.
Boni. Nie miałam białego. Proszę. Ale to jest ładne, nie?
Pokaż.
Ładne. Pokaż.
Słodki Boni.
Zobaczcie.
Boniś, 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 Boniś.
Tak. Na słońce!
Boni.
<laughs> Tańczy. Okej. A więc...
Jeszcze jest syrenka.
I...
Syrenka. Syrenka Arinka.
Iż...
Czekajcie, ja wam to pokażę.
No!
No to nie widzą widzowie. O, proszę, taka syrenka. Z takim ryjem.
I na Monster Planet szukam chłopaka i możecie mieć duży level. Mi to nie przeszkadza. I jest dwa nasze wspólne konta. W sensie trzy. Miley Cyrus Vevo. No i tak.
Ariana Grande jeden, dwa, trzy, cztery Vevo.
Cztery Vevo. I kto nam to przyjął Ariana Grande raz, dwa, trzy, cztery, to... Albo Agri- Ariana Grande Vevo, to naprawdę przesadziliście, wiesz?
Wiecie?
A więc tak. Jestem tu. Tu jest więcej tych, nie? Pa! Pa! Była stopratka.